Dzień dobry ludzie, z tej strony Diamentowy, dzisiaj gramy znów w Piggy i to będzie już drugi odcinek naszej serii zbudowanie mapy w Piggy, tak. Ja sobie tutaj zacząłem grę i po prostu sobie takie coś zbudowałem. Tak, tylko żeby było fajne przywitanie. Patrzcie, tu się Piggy zrespi. Ale stopujemy grę. Co się z tobą stało? Co się stało z Piggy? Ej. <laughs> Dobra, nieważne. A dzisiaj sobie pobudujemy dalej naszą mapkę. Tak, był update, więc możemy sobie tutaj dodać jakiś PE. No był po prostu update. Ten, chyba żadnych nowych nie były nowe drzwi, przepraszam, to my tutaj musimy zrobić nowe drzwi. <laughs> Okej. Chwila, ja sobie to... Dobra, zrobimy tak. Teraz kasujemy o te drzwi i te, bo... O nie. A nie? No! Dobra, teraz tak. Teraz tu są żółte, to sobie pobudujemy tutaj to dalej. Chwila, jest fioletowy? Nie, fioletowego nie ma. Dobra, podstawimy. Hop. A to da... O nie. Nie no, źle. Nie. O. Okej, sorki, bo ja... Fla. Co to zrobiłem? Nie, tak. Dobrze, dobra. Teraz czas na tutaj oto. Teraz to. Dobrze. Robimy dosyć trudną mapę i jak tu Piggy przyjdzie, to będzie klops. Jak tutaj będziemy otwierać gdzieś, o na przykład te drzwi i przyjdzie Piggy, to będzie klops. Ale my zaraz robimy tu jakąś ucieczkę. O wiem, żeby nie było, to... Chwila. Żeby nie było, to my sobie tu... Nie wiem co. Ja tu chcę zrobić tak. Chwila, zrobimy... Nie, nie ma pomysłu. Się nie chcę tego w ogóle budować. Bo już nie mam pomysłu i nie chce mi się budować. Chwila. To... Okej. Wiem, tam tu już daleko będzie ciężko z Piggy, ale teraz my tu zrobimy ułatwienie dalej. Tylko potrzebuję normalne bloki. Halo? Dobra.
I dobra, mam. No co zrobiłem. A wy zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. O, hop. Ja tutaj tak robię to. O, fla, tworzy. Nie, jak otworzymy? Nie wiem, co ja chciałem. Nie. Nie, halo, o, dobra, już, dobra. To budujemy dalej, co jak tu, fla, o. Tutaj zrobimy o tak. Pyk, dlaczego? Fla, <laughs> sorry, mi się tak myli. Klawisze od update'u. Dobra, i teraz zrobimy sobie tu taki tunel. Brawo dla diamentowego. Tak propos, teraz nagrywam na moim innym koncie. Teraz nagrywam na innym koncie niż kiedyś. Też nagrywam na innym, ale tą serię będę na tym koncie. Bo na tym mam tą serię, bo tutaj mam, wiecie, tą mapę buduję, o, na tym, więc odcinki z budowania mapy na tym koncie, a inne z Robloxa na innym koncie. Dobra. To będzie taka ucieczka. O, taka ucieczka. O, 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 o. Fla, o. I jak to dalej zrobić? Fla. Tego nie wiem. My może w tym odcinku zbudowanie naszej mapy zrobimy sobie... Chwila, bo to będzie od... Ej, tu będziemy mogli tak przejść. O kurczę, ale chyba nie. Dobra, nie, ja mam pomysł jak... Nie, ja mam pomysł. Ja mam pomysł, żeby to tak działało. Okej, i to... Będziemy budować już dalej. Ale tu będzie ściana. I chwila. O nie, te bloki. Fla, ja muszę... Nie, ja nie wiem, jak to mogę zrobić. Hop, hop, dobra. Musimy to usunąć, bo tutaj damy... Ja mam taki pomysł, jak to można zrobić. Wiecie jaki? To zaraz zobaczycie.
Chwila, tutaj zbudujemy, tak. Tutaj zaczniemy budować, a to dopiero będziemy zaczynać. Okej, bardzo ładnie wychodzi nam nawet ta mapa. No możecie oceniać w komentarzach tą mapę. Też jak chcecie ze mną pograć w tą mapę, to piszcie w komentarzach wasze niki, to was kiedyś zaproszę. A może kiedyś pogramy w wasze mapki na odcinku. Bo mogę zrobić taki odcinek, tylko najgorsze jest to, że nie mam w ogóle widzów. <laughs> A w ogóle przecież nie mam widzów. To jakie mapki? Będziemy nic grać. Mapki od widzów. Fajne mapki od widzów, jak od nikogo tak naprawdę. Dobra. No dobra, ktoś tam je ogląda, na przykład Ananaska TV. Tam. Jak kiedyś znajdę ten, ja wam dam link do jej kanału, subskrybujcie ją, ale jeszcze ja sam nie znam jej kanału. Dopiero jak znajdę jej kanał, bo jeszcze nie znalazłem, to jest, co się robi coraz trudniejsze teraz, jak tu budujemy. No to dam wam link w opisie, jak będę z nią nagrywał i dobra. I ją subskrybujcie. Będzie nagrywała to samo co ja, ale nie będzie Fortnite'a u niej, ale będą Simsy 4 na bank, bo ona tam dostała. No ja coś skasuję, nie wiem dlaczego. Dobra. Flya. O, vent. Vent. O, i teraz zrobimy tak, że... Widzicie? Na crouch musimy teraz tu. I teraz damy to tu, nie, fla tu, dobra. Fla. Halo, jak to trzeba? Jak to trzeba zrobić? Halo, Minitoon. Czy to jest nie przypadkiem popsute? Chwila, bo ja na bank to się da jakoś zrobić. O, dobra, mam wreszcie. I też możemy tak w wentach i patrzcie, dobra. I patrzcie, jakie 300 IQ, patrzcie. Events. I tada. Oczywiście to źle postawiłem, poczekajcie. Ja nie wiem, to, tym obracać w ogóle. Fla na R, dobra. Klikam ty, dobra, o. I patrzcie, tutaj musimy odblokować czerwoną kartą i tak samo musimy tam odblokować czerwoną kartą. A czerwoną kartę nie wiem. No ja to jakoś zrobię, ja to jakoś zrobię.
O, wiem jeszcze. A w sumie nie. Dobra, i damy czerwoną kartę tak, żeby wszystko móc... Wow, dużo to jest. Ej, duże to jest, no nie zauważyłem. Robimy to tak, że możemy że zdobędziemy wszystkie klucze, odblokujemy wszystko, a do czerwonej karty. I czerwoną kartę dostaniemy, jak wszystko... No nieważne. Jakoś to zrobię, jakoś to zrobię. Dobra, jak na razie to chwila. Podstawiłem sobie tu jakiegoś jednego komputera. O, tutaj będzie bardzo ciężko. Tak dla mnie będzie dużo do unikania. Jestem takim pro. Sobie zaraz może pogramy, jak będzie krótki odcinek w Piggy. W sumie to nie ma sensu, ale dobra. I chwila. Co ja tu chcę? ACPU. Dobra, i tutaj będzie z nami nasza Abani. Abani. O, tutaj. O, już myślałem, że... Patrzcie, ja znam taki trik, patrzcie. Jest tutaj i patrzcie, i można... O. Oni są tu prawdziwi, widzicie? Oni nie są przezroczyści. Widzicie? I można na nich stać. <laughs> Się dowiedziałem coś trochę dziwne, ale dobra. Ale cóż. Marchewki gdzieś możemy podawać. Nie wiem dlaczego, ale przez ogień nie możemy przechodzić. To jest dziwne. A tutaj postawię, nie, no nie da się. Chwila, no to dam gdzieś jeszcze. Chwila, itemy, ona itemy. Chwila, nie, to źle. Trzeba to... Apple, grass, card, dobra, mam. Znalazłem. O, i tutaj dam... Dobra, nie. To nie byłem ja. To wcale nie byłem ja. Czekajcie, muszę to jakoś naprawić. Events? Nie. Items? Nie, chwila. Basic, co ja? Muszę basic zrobić przecież. Dobra, basic. Mamy i trochę tu mamy. Tu mamy marchewki, mamy bani. Mamy tam po... Chwila, musimy tam jeszcze dokończyć. Mam tu następny pokój zaczęty. I mamy to. Dobra, fajnie. Jeszcze sobie tu dokończymy. O, ładnie, teraz. Dobra. Teraz, o, event. Musimy znaleźć. Okej, pomarańczowe.
Fla. Dobrze to? Nie fla. No cholera, no. Podstaw się. Fla. Haha, nie takie numery. Bo wiedziałem, że to będzie inaczej niż chcemy. Okej, teraz tylko jeszcze to. Nie tak. Tylko tak. O. Co musi wybuchnąć? I teraz mamy tylko... O, tutaj jest pasek, dobra. I chwila. Aha, plank i węcz. No tak, możemy jeszcze plank. To planka jeszcze na bank tutaj damy. Ej, no możemy tu... Albo nie, plank dam... Deskę będzie położona do położenia gdzieś indziej. Dobra, jeszcze ja tu muszę basik. Ja muszę jeszcze tutaj tak zrobić, dobra. Hop. O nie, fla, ja tu źle robię, <laughs> wszystko robię źle. Ale dobra. Rany ważne, budujemy, Bob budowniczy, jesteśmy Bobem budowniczym. O, wiem, że tunel będzie za duży, ale to nieważne. O nie. Dobra, nieważne. No, włącz się, dobra. I teraz chwila, żeby nie kasować i musimy wejść w events. Teraz damy fireblock. Nie, chwila, to. Chwila, to damy, ale jeszcze damy przed tym fireblock. Jest fire. Tutaj fire. Fire, yeah. O, wiem, jeszcze tu. O, ja wiem, co zrobię. Zrobię jeszcze coś głupiego. Robimy, że będzie nam się to wszystko paliło. Pali nam się. Pali nam się dziwna... <laughs> Dobra, no. Skasuję to. Musiałem? Okej, nieważne. Ja to też kasuję. Szybko. Jesteśmy teraz strażakiem, bo... Nie, nie Bobem. Strażakiem samym. A my tutaj stoimy. Dobra, się tak dziwię. Gdzie my jesteśmy? <laughs> My tutaj. Dobra. Okej. W dzisiejszym odcinku byliśmy Bobem budowniczym. Dokończaliśmy naszą tutaj budowlę, ale jeszcze nie jest dokończona. Jeszcze pod koniec byliśmy strażakiem samym. <laughs> A, który gasił po Bobem budowniczym. <laughs> Bobem diamentowym i strażakiem diamentowym. <laughs> XD, dobra. Nie wiem, ile film trwa. Jak jest trwa mało. O nie, nie. Fire, fire. Nie, no. Nie wiem, zobaczę ile. Ja skończę ten odcinek. Fla, ile trwa?
No dobra, kończę go. <laughs> To ja się z wami żegnam i do zobaczenia.